Nie wracasz już do klocków tematyki modowej. Tak, <gasps> sprzedała się róża. Niesamowite, sprzedała się róża, która była akurat dostępna dzisiaj z Lego. Nie uwierzę w to. Była wystawiona róża, ta co była rozdawana za darmo. Ta co była za darmo rozdawana wczoraj, za kwotę z tego co pamiętam chyba to było 39 zł, tak? Sorry, 59 zł to była wystawiona ta róża. Więc no... Zresztą zobaczymy, czy jeszcze to jest. Lego róża. Z ciekawości, czy jeszcze to jest dostępny akurat ten produkt gdzieś, czy zabawki. Czy tego nie ma. Dzień dobry, witam cię bardzo serdecznie, Zajączku, nie wierzę w to. I szczerze, ja to też nie wierzyłem do dzisiaj. Nie wracasz do Lego, tak, przerzucam się na temat modowy teraz. No co... <laughs> Możecie mówić, że nie wierzę w to. Wiara w ludzi mnie nigdy nie zawodzi. Poważnie wam mówię, wiara w ludzi mnie nigdy nie zawodzi i nie zawiodła mnie również i teraz. Dwie sztuki róży za raptem 105 zł. Zestaw, który zawiera 23 elementy, ktoś wystawia za takim bardzo dobrą kwotę akurat, którą tu musimy płacić za nią, więc no 105 zł za dwie różyczki. Sprzedana na dodatek. No, jak ktoś jest kolekcjonerem takiego dziwactwa, to jak znalazł. Chyba wszystko kupiłem. Ta, siema Łukaszu. Człowiek kupi wszystko, się nie okłamujmy, nie obrażając nikogo. Człowiek kupi wszystko, co jest tylko możliwe. Śmiałem się ostatnio, że jakby Lego wypuścił kupę z napisem Lego, to i tak, i tak ludzie by na to się rzucili, bo by miało to logo Lego. I wszystko na pewno, co ma logo Lego, to się ludzie na to rzucą. Bez obrazy tak naprawdę, ale to tak coraz częściej takiego wniosku, że można dojść. Kupiłem dobry moment, kocham tą serię u siebie. Ja wiem o tym, Mikołaj, dlatego chcę dzisiaj powęszyć, ale cały dzień szukałem kogokolwiek, co wystawia jakiś scam z Lego, nie było nic.